Jakiś czas temu na amerykańskim Nickelodeon premierę miał specjalny odcinek Harmidomu Schooled, przedstawiający bohaterów, którzy przeżywają swój pierwszy dzień w nowych szkołach. Jednak nie o samym epizodzie będziemy rozmawiać, a o ogromnych zmianach, jakie nastąpiły od tego odcinka w kreskówce, mocno wpływających na odbiór całej serii. Zachęcam nowe osoby do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo jeśli wbijemy ich pięćdziesiąt tysięcy, a naprawdę nam niewiele brakuje, to organizuję dla was coś specjalnego, a więc gorąco was do tego zachęcam. Jeśli pod tym odcinkiem w przeciągu dwudziestu czterech godzin uda wam się wbić dwa tysiące łapek, to przygotuję kilka odcinków na ten tydzień, a więc obiecuję, że nie będzie wam się nudziło i zrobimy coś fantastycznego. Punktem zaczepnym całego odcinka jest odejście Hani z Harmidomu. I tak, nie jest to żaden żart czy fotomontaż. Najstarsza z sióstr opuszcza rodzinę dla studiów. Zauważamy scenę dosłownie łamiącą serce, gdzie żegna się z każdym domownikiem, a ci z żalem żegnają swoją siostrę i córkę.
Guess it's time to say goodbye. Aw, guys. Bring it in for a...
Okay, guys, come on. Your big sister needs to get on the road.
W części odcinka widzimy problemy Hani z akademikiem, a dokładnie pokojem, w jakim zamieszkiwać będzie dziewczyna. Każdy przysparza jej problem oraz ciężaru dodaje sam fakt oddalenia się jej od Robusia. Wszyscy wiemy, jak są blisko siebie, a studia tego nie ułatwiają. Wydawać się może, że na końcu rzuci to wszystko i wyjedzie przysłowiowo w Bieszczady, że Harmidom może zostać uratowany, ale w ostateczności Hirek przekonuje jej do zmiany zdania i dziewczyna idzie na studia. Jednak to nie jest koniec niespodzianek, jakie przygotował dla nas ten special. Mniej ważną rzeczą jest Hirek idący do middle school, czyli polskiego odpowiednika starych gimnazjów. Chłopak na zmianie, jak i inne siostry w podobnym do niego wieku, cierpią na tym najmniej. Pomimo początkowych niesmaków, wszystko prowadzi do szczęśliwego zakończenia i jest tam razem ze swoimi przyjaciółmi i jest naprawdę zadowolony z wejścia w wiek dojrzewania i wyższy poziom pozyskiwania wiedzy. Jego przejście nie ma wpływu na całokształt serii i całość zostanie pozytywnie zachowana. Zszokowała mnie jednak decyzja z najmniejszą członkini Harmidomskich, mam tu na myśli Holly. Zmiany w jej postaci możemy zauważyć właśnie w najnowszym piątym sezonie, kiedy to zaczęła ona mówić już normalnie, śmiga językiem jak tralala.
We will stay home forever.
Niezaprzeczalnie jest to bardzo uroczy zabieg, słodzący nasze serduszka, ale czy to dobrze wpłynie na przyszłość animacji? Szczerze nie sądzę. Do tego przekonuje mnie jeszcze bardziej umieszczenie jej w przedszkolu, które miejsce ma właśnie w odcinku Schooled.
Frito party? Probably. When we go school! When we go school!
Nasza Holly od teraz nie będzie już bobasem mówiącym kupcia, ale przedszkolakiem, który nie będzie takie samo. Patrząc na to wszystko, co zaszło wraz z tym epizodem, ma naprawdę ogromny wpływ na Harmidom. Uważam, że jest to powoli koniec tej animacji. Powiedzcie mi, mimo wszystko Harmidom bez jednej siostry nie będzie taki sam. Kurczę, przywykliśmy do niej i nagle w serii ma ona zniknąć od tak po prostu, bo jest na studiach? Jej odejście będzie równać się też z brakiem pojawiania się Robusia i historii miłosnej. Kto mimo wszystko nie lubi patrzeć, jak te dwa przesłodzone ptaszki się kochają? Powiedzcie mi.
Jestem przekonany, a nawet mam nadzieję, że twórcy nie wrzucą postaci zastępczej za najstarszą siostrę, bo będzie to naprawdę cios poniżej pasa. Moim skromnym zdaniem, z którym wy nie musicie się zgadzać, Harmidom celuje w złą drogę. Chcą przedstawić przejście bohaterów w dorosłość, w wyższy etap niż byli od początku serii. Jest to naprawdę bardzo odważny krok, który niewiele animacji były w stanie podjąć, ale wiecie co? Uważam, że animacje powinny być stałe w chronologii i wydarzeniach. To tylko i wyłącznie kreskówka przedstawiająca losy bohaterów i zrobienie ich starszych jest naprawdę dziwne i nietypowe. Na pierwszy rzut oka może wydawać się fajne, ale czy później będzie nas to tak satysfakcjonowało i dawało radość? Szczerze nie sądzę. Jestem przekonany, że stęsknię się za niemówiącą i raczkującą Holly i wkurzającą Honią, jej przesłodzonym związkiem z Robusiem. Myślę, że twórcy próbują już na siłę dodawać zmian Harmidomowi, bo dalej jest bardzo popularny i twórcy wraz z samym Nickelodeon nie chcą rezygnować z tak sukcesywnego produktu. Jednak powiedzmy sobie szczerze, ile też można wymyśleć nowych odcinków i pomysłów, kiedy serial startujesz z piątym sezonem? Wielokrotnie widziałem powtórzone schematy, lekko pozmieniane, aby dosłownie nie zgapić tego, co było w odcinkach kilka sezonów temu. Dla mnie jest to powolny koniec rodziny Harmidomskich i ich kreskówki. Napiszcie, co wy sądzicie o tym w komentarzach na dole.